Hej, w tym poradniku pokażę Ci, jak możesz uzyskać kolorystykę Teal and Orange w programie Adobe Premiere Pro. Zapraszam do oglądania. Ok, jesteśmy w programie. Ja już na swoim kanale mam kilka poradników do korekcji kolorystycznej, więc celem też tego poradnika jest to, aby pokazać trochę inny sposób, czy też inne narzędzia, którymi możemy manewrować także podczas edycji kolorystycznej, więc nie zdziwcie się, jeśli dla Was coś będzie jakieś inne narzędzie bardziej przyjazne do zrobienia tego, co ja będę w tym poradniku robił, bo pokazuję to narzędzie prawdopodobnie dlatego, że chcę pokazać inny tor myślenia. Więc zacznijmy, aby nie przedłużać. Tworzymy sobie nowy item, tak zwany Adjustment Layer. Klikamy OK i wybieramy Adjustment Layer, przerzucamy na naszą warstwę. Nie będę już tłumaczył, co to jest Adjustment Layer, gdyż już to było robione na tym poradniku, więc domyślam się, że prawdopodobnie po seansie moich poradników już wiecie, co to jest. Przytrzymując Alt, duplikuję go na górę, tak aby nasze adjustmenty się zduplikowały, aby po prostu były dwa, bo będziemy dzielić na pierwszy adjustment layer jedną edycję, bardziej korekcję kolorystyczną, a na drugi będziemy zrobić color grading. Robimy tak dlatego, że to jest ujęcie, które jest nagrane we flacie, czyli nie ma kontrastu z tak zwanego rekordera aparatu i musimy sami wstępną taką basic correction wykonać. Więc na mój pierwszy adjustment layer przerzucam Lumetri Color i teraz w Basic Correction robię po prostu podstawową korekcję do flata, tak na szybko, aby po prostu pokazać Wam, aby nie przedłużać, więc daję sobie na saturację załóżmy 150, kontrast ustawiam sobie na 40, highlights podnoszę do 35, a shadow obniżam sobie do minus 40, ekspozycję mogę sobie podnieść załóżmy do 0,2. No i na szybko mamy wstępną jakby basic correction zrobioną, na której możemy pracować i przejść do naszego presetu Teal and Orange. Tak mieliśmy, tak mamy, więc ok. Nasz pierwszy adjustment layer jest gotowy. Teraz na nasz drugi adjustment layer znowu przerzucamy Lumetri Color i teraz zaczynamy naszą zabawę. Jakby podstawowa edycja, aby nadać klimatu, odbywa się w Color Wheels, które są podzielone na cienie, midtony, czyli tony średnie i highlights. Teal and Orange jest schematem dopełniającym. Polecam Wam wyszukać sobie w Google w wolnej chwili właśnie schematy dobierania kolorystyki. Dopełniający polega na tym, że dwa kolory zmieszane ze sobą dają szarość, czyli tak zwaną harmonię, którą nasze oko poszukuje. Według po prostu tam teorii barw jest to najprzyjemniejszy dla naszego oka schemat, czyli kolory, które dają razem ze sobą szarość. Teal and Orange, czyli mamy pomarańczowy, W wysokich cieniach, w wysokich tonach, a w cieniach mamy mocny niebieski. Ogólnie mogę sobie robić tak delikatnie, że dam sobie highlights teraz w tą stronę i dam sobie w tą stronę, ale nie wiem, czy chcecie uzyskać bardziej hipsterski Teal and Orange, czy na przykład bardziej filmowy Teal and Orange, więc robię coś dziwnego, bo shadow dam sobie maksymalnie do barwy najbardziej nasyconej, załóżmy tutaj mniej więcej w tym miejscu, tak aby on był najbardziej niebieski, tak patrzę mniej więcej, gdzie to będzie po drugiej stronie na wykresie, aby mój pomarańczowy odpowiadał także mi. Ok, załóżmy, że to będzie tutaj i highlight teraz daję sobie w stronę najbardziej pomarańczową, mniej więcej, tak patrzę na oko, aby to było mniej więcej naprzeciwko. Czyli uzyskaliśmy taki efekt, no i możemy powiedzieć, że to jest trochę vintage look, może hipster look. Na pewno to nie jest filmowy look, ale jakby tym zajmiemy się dalej. Mamy także tu opcję ściemniania i rozjaśniania, więc możemy nasze cienie ściemnić albo rozjaśnić. Ja trochę je rozjaśnię, bo chcę taki faded uzyskać, a highlight trochę będę sobie ściemniał akurat w tym przypadku, mimo że wcześniej w Basicu podbiłem, ale to jest bardziej kreatywna idea, więc mogę. W Creative za to Vibrance to jest jakby taka saturacja, która podbija tony, które są mniej nasycone, więc dam sobie spokojnie na 30, aby mój obraz nabrał trochę więcej życia. I Faded dam sobie na 25, bo załóżmy, że chcę bardziej, nawet nie hipster look, ale chcę uzyskać taki efekt, aby te cienie były bardziej jakby połączone z całym obrazem strony, czyli obraz by był, nie byłoby cieni, a byłoby highlights. I ok. I czemu zrobiłem w taki sposób, że teraz mamy taki Teal and Orange, taki mocny i taki cień? Z takiego powodu, że teraz ten Adjustment Layer z tym Teal and Orange możecie sobie po prostu zapisać preset Teal and Orange, bo musimy zdawać sobie sprawę, że nagrywając na przykład w różne dni, czy na przykład kompletnie inną scenerię, ten preset, jakbyśmy zrobili go idealnie pod to ujęcie, on i tak by nie funkcjonował i byśmy nie mogli nazywać go presetem, bo co byśmy wrzucili do jakiegoś ujęcia, to trzeba byłoby go korygować, wszystkie suwaki zsuwać. A kiedy daliśmy barwy tak równo, że daliśmy cienie na równo i z highlights, czyli że po prostu tak bardzo highlights jest tak samo nasycone jak niebieski, więc możemy powiedzieć, że jest mniej więcej pół na pół, mimo nie będziemy wchodzić już w siłę barw, ale zostańmy przy tym. I teraz, korzystając z opacity, możecie sobie po prostu modulować moc, czyli na przykład słabszy Teal and Orange, wydaje się, że go nie ma, ale jak wyłączymy widoczność, jest Teal and Orange, taki mamy Teal and Orange i możemy zwiększać aż do naszego Teal and Orange. Możemy dać na 58, jest słabszy, ale nadal mamy Teal and Orange. Pójdę sobie bardziej, gdzie mamy ten moment, aby coś Wam pokazać. I teraz załóżmy, że chcecie uzyskać bardziej filmowy look. No i aby tego zrobić, to musimy się pozbyć bardziej taki kontrastowy, stereotypowy film look, więc wchodzimy w Adjustment Layer, w kursywy i po prostu redukujemy nasze cienie za pomocą kursyw.
W taki sposób, aby highlights podbić, a oczywiście cienie zbić. Oczywiście nie aż tak bardzo jak ja, ale uproszczam teraz, aby nie przedłużać tego poradnika zbyt bardzo. I załóżmy, że zrobiliśmy coś takiego, że mamy mocny kontrast i teraz znowu za pomocą opacity możemy manewrować mniej i więcej mocy. Wydaje się, że nam nie ma tego Teal and Orange, a tak naprawdę jest dodany i w jaśniejszych punktach mamy właśnie ten pomarańczowy, a w ciemnych uzyskaliśmy właśnie niebieski i mamy ten bardzo popularny schemat dopełniający Teal and Orange. Kiedy damy sobie na maksa, przez te kursywy mamy teraz taki mocny podział, ale kiedy włączymy sobie kursywy, znowu mamy ten łagodny vintage look i możemy manewrować opacity moc. No i teraz ten preset, który nam tu stworzyliśmy, widzimy go w presetach, mamy go jako Teal and Orange, gdzieś tu nam powinien wyskoczyć, wpiszę sobie Teal and Orange i po prostu przerzucając teraz ten preset na każdy nasz klip, uzyskamy ten sam efekt, tylko musimy opacity sobie zwiększać. No i także pamiętajcie, że wcześniej użyliśmy jeszcze Basic Correction do poprawy kontrastu naszego ujęcia, więc jeśli po prostu nagrywacie na przykład tym aparatem w tym profilu, to też zróbcie sobie preset z waszego basicu, aby to wszystko wyglądało mniej więcej tak samo. Więc to było na tyle. To jest taki sposób do uzyskania Teal and Orange i manewrowania nim, czyli łagodzenia, czy podnoszenia, czy uzyskiwania właśnie film looku przez zwykłe opacity i przez kursywy standardowego do Teal and Orange. Jak widzicie, główna zasada właśnie uzyskiwania już drugiej takiej korekcji kolorystycznej odbywa się na Color Wheels, które akurat tu mamy trzy podstawowe, które w większości programów do montażu macie i tutaj manewrujemy ich mocą. Możemy albo manewrować odcieniem, aby moc nadać, albo właśnie dalej przez opacity, jak w tym przypadku za pomocą tego sposobu, który właśnie chciałem Wam w tym poradniku pokazać. Więc mam nadzieję, że się podobało. Macie jakieś nowe narzędzie do pracy nad waszym klipem. Ja Wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się, cześć!